Cześć, witajcie, Robert z tej strony. Dzisiaj mamy naświetlacz solarny do ogrodu, domu, warsztatu, wszędzie tam, gdzie chcemy zastosować oszczędne oświetlenie zewnętrzne. Tutaj mamy naświetlacz solarny o nazwie Solpar, producentem jest Bemco, moc dziesięć watów, generowany strumień świetlny tysiąc pięćset lumenów, barwa światła cztery tysiące kelwinów, stopień szczelności I P sześćdziesiąt pięć, trwałość trzydzieści pięć tysięcy godzin. Wbudowany mamy czujnik zmierzchowy oraz czujnik ruchu. Jest instrukcja obsługi w języku polskim, gdzie mamy opisane tryby pracy lampy oraz funkcję pilota. Tutaj mamy, zobaczcie, panel fotowoltaiczny. Zobaczcie sobie parametry tego panela. Regulowany uchwyt do przykręcenia w miejscu, gdzie będzie najbardziej nasłoneczniony. Do podłączenia mamy kabelek o długości pięć metrów z gotową wtyczką. A tak prezentuje się, zobaczcie, sam naświetlacz. Uchwyt mamy tutaj regulowany, przewód gotowy, wprowadzony tutaj przez dławicę do naświetlacza, zakończony gniazdem, gotowy do podłączenia z panelem fotowoltaicznym. Detektor P I R oraz wbudowany czujnik zmierzchowy. Naświetlacz jest też wyposażony w diodę R G B, która informuje nas o stanach pracy naświetlacza. Diody L E D pokryte tutaj soczewkami. Fajny, mały, lekki pilot do sterowania. Zobaczcie, mały, fajny, zgrabny. Zmieści się w kieszonce. W środku mamy już bateryjkę, wystarczy tylko wyciągnąć zabezpieczenie i możemy sterować lampą. Lampa posiada tutaj z tyłu przycisk do włączenia lampy. Jeżeli ją włączymy, wtedy możemy już operować sobie pilotem, ustawić lampę do pracy ciągłej lub automatycznej. Gdy zapadnie zmierzch i lampa wykryje ruch, wtedy zapala się na sześćdziesiąt sekund, następnie przygasa do pięć procent światłości i czeka na ponowny ruch. Lampę możemy też wyzwolić w trybie ciągłym, trzy godziny, pięć godzin, osiem godzin. Możemy zwiększać wtedy jasność, zmniejszać. Możemy też wprowadzić lampę w tryb testowy. Wszystkie te funkcje mamy opisane w instrukcji obsługi. Wystawimy sobie tu panel na słońce, podłączymy do naszej lampy. Miga nam dioda niebieska, lampa w procesie ładowania. W komplecie jeszcze mamy akcesoria montażowe. Zobaczcie. Zasymulujemy teraz tryb nocny, czyli włączamy lampę. Ona teraz działa w trybie ręcznym, także możemy, zobaczcie, ustawić jej trzydzieści procent mocy, sześćdziesiąt procent mocy. Także możemy zmniejszać o piętnaście procent oraz zwiększać. Możemy wysterować naświetlacz na trzy godziny, pięć godzin oraz osiem godzin. Po tym czasie ona i tak przejdzie do pracy automatycznej i przełączamy się teraz na tryb automatyczny. Odpala się sto procent mocy oświetlenia po sześćdziesięciu sekundach. Tak to, kochani, działa po wykryciu światła słonecznego. Przechodzi w tryb ładowania. Trzymajcie się, do następnego. Polecam, cześć.